Jesteśmy w środku pola i w środku tego pola jest taka mała łączka. Na tej łączce jest mały płat pałki wąskolistnej, no i trochę oczeretu jeziornego, nie wiem dlaczego. Może to po jakichś starych czasach, kiedy to było troszkę inaczej. Z tym, że nawet w takich małych miejscach wydawałoby się, bo to właściwie nie ma więcej niż 100 metrów kwadratowych, więc stosunkowo niewielki płat siedliska, który wydawać może się nieciekawy. Ale jest pozostałość po lęgu żurawia. Mamy przed sobą, przede mną właściwie, nie wiem, czy zobaczycie, hop, jest gniazdo. Gniazdo nie widać skorupiaj, więc być może żurawie, młode pisklęta już opuściły to gniazdo i schowały się tutaj w rosnącym dookoła polu, polach jęczmienia, ale też na łąkach. Tu wokół takiej małej rzeczki jest pas trzcinowiska i być może tu gdzieś rodzice ukrywają teraz te dorastające pisklęta. No niemniej, jak widać, przyroda trzyma się kurczowo nawet takich najmniejszych płatów siedlisk i wykorzystuje je i wyciska z tego, ile może. A populacja żurawia w Polsce ciągle rośnie, no i tych siedlisk jest coraz mniej. Stąd pewnie nawet na takich małych zbiornikach wodnych jest to gniazdo. Jest to gniazdo. To mnie bardzo cieszy, zresztą nie wiem, pewnie innych mieszkańców może też, chociaż na Pomorzu już żurawie stanowią poważny problem, dlatego że no, odżywiają się zbożem i niektórzy rolnicy mają ich dosyć. Tam są dosyć potężne stada. Natomiast tutaj u nas w środkowej Polsce tych stad jest jeszcze stosunkowo niewiele. Żurawi stosunkowo niewiele, chociaż właściwie można je spotkać w niemal każdym powiecie i niemal w każdej gminie. Wystarczy właśnie im tylko takie środowisko jak tutaj. Jeszcze raz spójrzmy na, spróbuję przesunąć. Spójrzmy na to gniazdo. Nie wiem, czy będzie widać. O, teraz widać chyba go w całej okazałości. Teraz ja muszę stąd wyjść i z tym będzie pewien problem, dlatego że właściwie to wszystko się pode mną trzęsie. Ja mam bardzo słabe gumowce, niewielkie i za chwilę mogę się zanurzyć w tymże błotku, które jest tutaj. No ale skoro dotarłem, to i myślę, że też wyjdę z tego. No niemniej tu od czasu do czasu, raz po raz niebezpiecznie Niebezpiecznie wpadam i to tak na granicy już zanurzenia się, a właściwie to jest już moja druga para butów, właściwie to gumowcy, która jest w tym dzisiaj sucha, ponieważ już pierwszą zdążyłem zwodować. No i tylko, i tyle. No i teraz już wyszliśmy na brzeg, suchutki brzeg. No i proszę spojrzeć dookoła mnie, właściwie za mną są tereny rolnicze, a tu jest niewielki właśnie, niewielkie oczko wodne, w którym znalazłem przed momentem to gniazdo. Gniazdo nieczynne, ale na pewno już w tym roku było wykorzystane. Dziękuję.